Żywo. Właśnie jestem ciekaw, jak to wyjdzie. Widzicie to drewno? Właśnie sobie przewożę 2 metry drewna do drewutni. Taką drewutnię sobie zrobiłem, zobaczcie. Ja wam tutaj obrócę, sekundka. O. Czekajcie, bo coś mi się kolory pokićkały w ogóle. Brak. O, widzicie? I właśnie sobie wożę drewno, bo to sobie przywiozłem 2 metry drewna. I tak mówię, a co mi tam, zrobię sobie transmisję, to będziecie mieli co robić. Pewnie się dzisiaj się nudzicie. A ładna pogoda jest. O, widzicie? Stąd sobie właśnie drewno wożę tam do drewutni, bo stało całą zimę, zużyłem ledwo, ledwo zużyłem metr. Postawię tutaj statyw, żebyście lepiej widzieli. O. I jedziemy z koksem. W ogóle wymyśliłem sobie, że te szkielety, co mi zostaną z drewna, tutaj mam ten jeden szkielet, widzicie? I tu mam ten drugi. Wezmę sobie jakoś je połączę koło siebie, zawinę siatką i sobie zrobię kompostowniki dwa koło siebie. Kurde, zobaczcie, jaka się pogoda fajna zrobiła, słoneczko świeci. O, otworzę szklarnię od razu. Jak to moja cebulka dymka? No nieźle, zobaczcie, już puszcza. Już takie młode wychodzą. A 2-3 dni, temperatury mamy 12 stopni. No, 13 w szklarni, ale to byłyby okna pootwierane. Ale i tak powiem wam, że jest cieplutko.
Zobaczcie. No i tamten kompostownik muszę po prostu wywalić, wymienić, bo się cały rozleciał. Dlatego wożę to drewno. To chyba widzieliście już na filmie, ale pozbyłem się tego miskanta, bo to jeszcze jakiś korzeń został. Bo tutaj ten miskant mi cały wchodził właśnie w tą gumę i mi wszystko niszczył. Dziury robił. Już chyba z dwa razy łatałem. Woda ciągle gdzieś mi uciekała. O. Ktoś mi tutaj pisze. Ktoś mi tutaj pisze, odpisałem. Dobra, bo nie widzę. O, kolega przyjechał. Także już po wszystkim. Po live'ie. <laughs> Dobra, odezwę się, jak pojedzie. Tylko jak się tego live'a teraz zatrzymuję.